Siemanko, z tej strony Ananajt, a to jest Minecraft Adventure. I będziemy dzisiaj tworzyć nowy świat, zatytułowany właśnie Minecraft Adventure. Minecraft Adventure. Jest to mm, zwyczajny, że tak powiem, ym, jest to zwyczajny taki survival, ale jest to coś innego niż survivalek, ponieważ tam będziemy się praktycznie cały czas przenosić z miejsca na miejsce i jakoś podróżować, coś robić i tak dalej. Ym, więc jest to taki survivalek trochę, ale nie do końca. Więc to by było, myślę, na tyle z takiego no, wstępu. I stworzymy sobie jakiś randomowy świat. Nie mam żadnego seeda, od razu mówię. Więc stworzymy sobie jakiś randomowy świat, więc uwaga. trzy, dwa, jeden. Tworzymy Minecraft Adventure. To się dzieje, ludzie. Minecraft Adventure. Oczywiście jeszcze będziemy kontynuować survival. O, jest, jesteśmy na pustyni. Ua! No. Trzeba iść po drzewo. Jak wiecie, startujemy Minecrafta po prostu, nowy świat, wiadomo, świeżość. Ym, więc y, y, rozwalmy kilka rubenów. Rubeny zdechły. Jeszcze jeden ruben został. Gin ruben, dzięki. <clears throat> Jak widzicie, jest tam las, więc myślę, że pójdziemy sobie ściąć y, bardzo ładnie, kulturalnie drzewko. Ym, tylko jeszcze załatwmy owce. I drugą, bo muszę mieć łóżko. I jeszcze jest tam trzecia, więc już mamy łóżko. To jest bardzo dobre. Owca, gdzie ty idziesz? Już widzę, że mamy tutaj żelazo, więc zaraz będziemy je kurde kopać i kopać. <clears throat> Tu, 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 tu. Lecimy po drzewko. Może nie takie ładne, tylko jakieś takie niższe. O, może takie. Może takie niższe drzewko zetniemy najpierw, na początek.
Oczywiście crafting table, patyczki. No i lecimy. Um, tu gdzieś było żelazo. Znaczy, no najpierw musimy oczywiście kamień wykopać, tylko gdzie to było, bo muszę tam wejść. Chyba tam. Mam rację? Tak, to było tu. Sobie tutaj postawimy crafting tablet. Sobie zrobimy kill off. Sobie wykopiemy stone'a. Oczywiście nie żelazo. Nauczyłem się na błędzie z Minecraft Survivalek początku. Minecraft właśnie Survivalek. Teraz wykopiemy nasze pierwsze żelazo w tej serii. Um, oczywiście kill off, mieczyk, łopatka, no i jeszcze siekiera. To już wykopiemy sobie kamiennym. Siekiera będzie bardzo potrzebna. Oczywiście nie tak bardzo jak inne rzeczy, ale będzie oczywiście też potrzebna. O, cave, to sobie załatam, żeby mi żelazo nie spadło. A, no to jest jeszcze więcej żelaza. A no widzicie, już zaraz sobie zrobimy coś żelaznego. Pewnie kilof, jak sądzę. U, idzie w dół. To dobry znak. O, wungiel! Wungiel potrzebny. Musimy zrobić oczywiście wiadomo co. Ja oczywiście pomiędzy odcinkami też poszukam miejsca do osiedlenia się takiego krótkiego, bo nie będę szukał go teraz na odcinku, ale muszę znaleźć jakieś ładne miejsce, ponieważ w tej serii nie chodzi o to, że cały czas będziemy w podróży. Chodzi, może się źle wyraziłem, chodzi o to, że będziemy mieć naszą stałą bazę, ale będziemy właściwie cały czas w podróży, że tak powiem. Będziemy stamtąd iść. Oczywiście muszę sobie zapisać koordynaty mojej bazy, żeby nie było, że potem zapomnę, gdzie jest moja baza i nie wrócę. Ale spokojnie, ja tu sobie dam radę, jeśli o to chodzi. Ja nie mogę, serio. Taka lama ze mnie, nie umiem wejść w ogóle. Wiem, wiem, nie używa się drewna do tego, no ale dobra. No jak już, jak już używam, no to dobra, nie no, nic się chyba nie dzieje. Idziemy oczywiście po nasz crafting table, który jest tutaj.
I musimy więcej kamienia wykopać. Widzę, że tam owca grasuje. Owca trawi. Bo, bo wiecie, bo gras to trawa. Okej, to było tak suche. Weźmiemy sobie, zrobimy. Zrobimy sobie siekieryksa. Sobie weźmiemy siekieryksa, weźmiemy sobie miecziksa, weźmiemy sobie kilofiksa. Nie wiem, czemu tak mówię, nie pytajcie. Co mam dzisiaj z głową, ale tak mam. Weźmiemy sobie mój crafting tablex, tabletex. I idziemy sobie <clears throat> znaleźć jakieś miejsce. No bo w tej serii o to chodzi, okej? Musimy cały czas chodzić i szukać. W sumie to jest nasz jedyny cel w tej serii. Ech. Jak nie znajdę coś ciekawego. W końcu... O, trzcina cukrowa to sobie wezmę. Dziękuję. I już podążamy w nieznane. Jako że właśnie o to chodzi. Zamieszkał, zamieszkałbym przy rafie koloro-, ko-, koralowej, tak szczerze. Byłoby ładnie. Czy to rafa kola-, koralowa? Czy mi się wydaje? Czy ja tak trafiłem? No bo tam takie jaśnie, to ja jest rafa koralowa. What? No i widzicie, patrzcie, już znalazłem to, czego szukałem. Um, patrzcie, no ewidentnie rafa. Oni płyną do mnie, a! Oczywiście trzeba uciekać. Nie lubimy topielców. <clears throat> Muszę sobie zrobić piec. Teraz tak wykminiłem. Wiadomo dlaczego. Znalazłbym jakąś wioskę, to by było bardzo przydatne. A, w ogóle nie pokazałem wam nowego skina mojego. To jest mój nowy skin, jak widzicie. Bardzo, bardzo taki... No, taki, taki sobie zrobiłem. Sobie zaraz tylko musimy sobie zrobić mięsko, oczywiście. Więc robimy sobie już mięsko. Pieczony schab. No, przynajmniej jakaś seria. Cześć króliczku, cześć króliczku. Gotować cię. Dzięki. W ogóle są patyczki darmowe, nie? Więc no. O. Tu mamy darmowe patyczki, to jest bardzo przydatne. Mm.
Mamy już schabik, możemy sobie go zjeść. Szamujemy skab. Co? Ech. Dajcie mnie ten piec. O, dziękuję. Musimy mieć pełny pasek głodu w razie W. Więc lecimy dalej. Eee, Wiecie co, przydałaby się łódka. Teraz tak też myślę. Więc może jednak jeszcze postawię na chwilę ten crafting. Bo teraz trzeba łopaty, o ile dobrze pamiętam. Tak. Dobra. Może być i tak. No to płyniemy w nieznane lądy, jak to... Znaczy... Nie w Farlands, nie o to mi chodzi. <laughs> Ale... Ale musimy znaleźć coś ciekawego. Ciekawe, czy tam jest taki nieskończony ocean, czy może jednak coś tam znajdziemy. Wolałbym jednak coś znaleźć. Jeszcze tak pójdziemy przy brzegu chwilę, bo ta rafa koralowa jest mega mała, więc raczej przy niej nie zamieszkam. Wolałbym znaleźć tam, gdzie jest więcej rafy. Chcę tu znaleźć przy tym morzu jakąś wioskę. To by się przydało. W tym oceanie właściwie. To jest ocean chyba. Łoja! Ale bym wpadł. Nawet po to żelazo nie chcę iść. Zbyt niebezpieczne, ludzie. Zbyt niebezpieczne. Ja bym się trochę bał. No nie mówcie, serio się już ściemnia. Ale tak nie mogę, no. W piasek się przecież nie wkopię. Bo mi na głowę spadnie. No super. No i gdzie ja zamieszkam teraz? Tak sorry, bo nie rozumiem, gdzie teraz mam niby zamieszkać. Teraz by się wioska przydała. Ojej, jakby się wioska przydała. Dajcie mi wioskę. Że mamy łóżko. Czym ja się martwię? Ja nie mogę. O, żulwie! Żulwie znalazłem. Siema, żulwie. Co tam u was? Już mamy łóżko, to się tu prześpimy. Przy żółwiach może. Żółwie, ja się tu z wami prześpię. Co? Nic tu nie będziemy chyba budować, tylko się po prostu prześpimy. Musimy oczywiście wziąć crafting, tablet. Tutaj wziąć to, to, zrobić to. Stawiamy i śpimy. Och. No trzeba iść spać. No ludzie, no czasami trzeba, nie? W takich randomowych miejscach. Oczywiście punkt odradzania mi się w tym momencie zepsuł, ale no co? No co ja, co ja wam powiem? <clears throat> To chyba płyniemy, nie? Chyba płyniemy w odległe krainy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie wiem, co ja nucę. <laughs> Jak coś ciekawego się pojawi, to wam powiem, bo tak jakoś... Już tu jakiś ląd, ale... Czy to jest fajny ląd? O, zielone sawannowe drzewa. Propsuję. Mi się podobają. Takie zielone sawannowe drzewa mi się podobają. Ja je bardzo propsuję. <clears throat> Może właśnie pójdziemy w te klimaty? Nie no. Mam taki domek na takim świecie prywatnym. Właśnie na sawannowych tych takich zielonych terenach górzystych. Więc myślę, że pójdziemy w coś innego, poza tym dookoła jest pustynia, więc tak średnio. Ja tam wejdę na górę i zobaczymy, co tam jest. No takie tereny. Nie mówię, że są złe. Nawet całkiem ładną. Wow! Ale fajna dziura w górze. Aż sobie screena z-, zrobię. O Jezu, prawie spadłem. Wiecie co, mam już dużo materiału, więc może zakończymy sobie w takim pięknym tutaj momencie. Wszedłem na szczyt tej góry, na której jest taka dziura. Powiem wam, teren bardzo zacny i ładny. Nie wiem, czy się tutaj osiedlę. Mi się bardzo podoba, ale jeszcze zobaczymy. Więc to by było na tyle w tym odcinku. My się widzimy w następnym odcinku właśnie z tej serii, czyli Minecraft Adventures. Adventure. Um, też sobie jeszcze stryknę screena, żeby było ładnie. No i to tyle w tym odcinku. Możecie zostawić lajka, jeśli podoba wam się ta seria, oraz suba z dzwoneczkiem, jeśli podoba wam się mój kanał. I widzimy się następnym razem. Hej, hej, hej! Trzymajcie się, ludzie!